Dzień dobry, Angelika Muchowska, zapraszam na nowe wydanie Wiadomości z Gminy Dobra. Gmina Dobra ogłosiła przetarg na budowę kolejnej ścieżki rowerowej. Nowa trasa dla amatorów dwóch kółek połączy ścieżki rowerowe w Buku ze ścieżką edukacyjną prowadzącą z Dobrej do schroniska.
Gmina Dobra systematycznie inwestuje w budowę sieci tras rowerowych na swoim terenie. Obecnie na terenie gminy znajduje się około 21 km ścieżek dla rowerzystów, a w planach jest budowa kolejnych tras. Nowa ścieżka rowerowa Buk-Lubieszyn będzie się składała z dwóch odcinków. Między istniejącą ścieżką Buk-Łęgi a skrzyżowaniem ulicy Sportowej z drogą powiatową w Buku powstanie ciąg pieszo-rowerowy o długości około 460 metrów. Drugi odcinek ścieżki o długości prawie 2 km od wspomnianego skrzyżowania do ścieżki edukacyjnej prowadzącej z Dobrej do schroniska będzie prowadził wzdłuż drogi powiatowej Lubieszyn do Bieszczyn. Tym samym nowa trasa dla amatorów dwóch kółek połączy ścieżki rowerowe w Buku ze ścieżką edukacyjną. Prace budowlane powinny potrwać 8 miesięcy od dnia podpisania umowy z wykonawcą.
Ogłoszony został przetarg na wykonanie robót budowlanych w zakresie realizacji kolejnego odcinka ścieżki rowerowej łączącego istniejące już ścieżki w Buku oraz naszej ścieżki edukacyjnej do schroniska dla zwierząt w Dobrej. Na oferty wykonawców gmina czeka do 10 listopada i mamy nadzieję, że w ciągu roku 2023 powstanie kolejny nowy odcinek ścieżki, który pozwoli na bezpieczne przemieszczanie się rowerzystów po terenie naszej gminy, a jednocześnie nowy odcinek od Buku do schroniska pozwoli na połączenie istniejącego systemu ścieżek rowerowych w rejonie miejscowości Dobra i Buk.
Trwają prace budowlane związane z przebudową ulicy Zgodnej w Mierzynie. W zeszłym tygodniu na odcinku od ulicy Grafitowej wykonawca położył już warstwę asfaltu.
W ramach inwestycji przebudowany zostanie odcinek ulicy Zgodnej od skrzyżowania z ulicą Welecką do ulicy Komercyjnej. Droga na całej długości będzie miała nawierzchnię asfaltową. Wybudowana zostanie też sieć kanalizacji deszczowej, sanitarnej i wodociągowej. Przy drodze powstanie chodnik. Dzięki przebudowie ulicy Zgodnej mieszkańcy zyskają alternatywny dojazd do osiedli zlokalizowanych przy ulicy Tytusa i Ozdobnej oraz do ulicy Łukasińskiego.
Prace budowlane prowadzi spółka MDB, która wyceniła realizację inwestycji na kwotę ponad 6,5 miliona złotych. Gmina Dobra otrzymała ponad 3 miliony złotych dofinansowania na przebudowę drogi. Pieniądze pochodzą z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Rozpoczęła się budowa zatoki autobusowej w Kościnie. W ramach inwestycji powstanie m.in. peron autobusowy z wiatą oraz droga łącząca zatokę z drogą powiatową.
Pod koniec maja tego roku Gmina Dobra ogłosiła przetarg na budowę zatoki autobusowej z kostki brukowej w Kościnie, peronu autobusowego z wiatą, utwardzenie odcinka drogi kruszywem i wykonanie dwóch zjazdów na drogę powiatową. Realizacją inwestycji były zainteresowane trzy firmy. Przetarg wygrała firma Usługi Budowlane Wiesław Furtak ze Szczecina. Koszt budowy zatoki wyniesie prawie 300 tysięcy złotych. Prace budowlane powinny zakończyć się w pierwszym kwartale 2023 roku.
Od 2021 roku w gminie Dobra funkcjonuje punkt konsultacyjno-informacyjny programu Czyste Powietrze, który wspiera mieszkańców w procesie przygotowania, złożenia i rozliczenia wniosku o dofinansowanie na wymianę pieca i termomodernizację domu. Do tej pory mieszkańcy gminy złożyli 167 wniosków o dofinansowanie, a kwota wypłaconych dotacji przekroczyła 1 milion złotych.
Uprzejmie informuję, że na terenie gminy Dobra w roku ubiegłym został uruchomiony punkt konsultacyjno-informacyjny programu Czyste Powietrze. W ramach działalności punktu konsultacyjnego wspieramy mieszkańców w przygotowaniu wniosków o dofinansowanie. W chwili obecnej otrzymaliśmy informację z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska dotyczące wykonanych już przedsięwzięć. Na terenie naszej gminy zostało złożone 167 wniosków, a kwota dofinansowania, którą otrzymali mieszkańcy, sięga 1 047 000 złotych. Jesteśmy do Państwa dyspozycji w godzinach pracy urzędu. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych do naszego punktu konsultacyjno-informacyjnego.
W miniony weekend członkowie klubu Morsów Dobrawianie z LZS Dobra postanowili przed zimną kąpielą posprzątać las w okolicy miejscowości Łęgi. Morsy uzbrojeni w rękawiczki i specjalne chwytaki zebrali kilka worków śmieci, które po segregacji trafiły do punktu selektywnej zbiórki odpadów w Dobrej. Zobaczcie relację z tego wydarzenia.
Pogromcy śmieci, to my.
Dziękujemy za Państwa uwagę. To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszamy serdecznie za tydzień.
Poczuj się dobrze w gminie Dobra.